Ogółem to tego typu filmów chyba, a nawet na pewno jeszcze nie było na moim kanale. Ten film polega, moi drodzy widzowie, na tym, że przez ostatnie kilka dni w tygodniu sumowałem moje najlepsze trafy z FC25, które w tym piątkowym dzisiejszym filmie postaram się Wam pokazać jeszcze na krótko przed wyjściem drugiej drużyny Futties, na którą oczywiście film też pojawi się na kanale. Nie wiem, czy taki sam jak ten, ale na pewno jakiś się pojawi. Także co? Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Więc tak, na starcie zaczęliśmy od player picków 86+, dwie karty z trzech do wyboru. Krótko mówiąc, nic szczególnego, więc przejdźmy może od razu do paczek.
Sorry, że skipuję te paczki, ale po prostu większość kart już mi się powtarza, chyba że jakiś nietypowy kolorek zobaczę, bardziej rzadki. No to jest ikona chyba urodzinowa akurat. To naprawdę nie mogła Futties Fodi polecić. Nie, no dobra, ale nie ma co narzekać. I tak na razie najsolidniejsza z tych paczek. Ale mamy jeszcze czwartą paczuszkę. Ciężko będzie to przebić, ale zobaczmy. Okej, to są chyba Immortals karty. No i to już wszystko na duplikatach. Kurde, ale znowu bardzo ładnie, wyrównalnie z tamtą paczką. Może minimalnie gorzej tylko.
Finalnie paczki okazały się zdecydowanie lepsze od pików, jednak one również po czasie się skończyły. Dlatego wziąłem się za dalsze robienie wymian duplikatów.
Kurde, jaki jestem głupi, przecież jeszcze, no tak, przecież 8-9 wystarczy, a tam 8-8 musi być. Ja to, nie no w sumie jest 20:32, kiedy teraz spojrzałem na godzinę, kiedy to nagrywam, więc możecie mi ewentualnie wybaczyć, że lekko zmęczony jestem. Dobra, i tutaj znowu podobne barwy. Oby, chociaż, no nie, bo to będzie duplikat Hugo Bueno. To wow, Lewandowski, jest ej, dobra, ale sypnęło, ty. Wow, jeszcze Luis Figo. Ej, dobra, jedna z potężniejszych paczek do tej pory, które otworzyliśmy. Ej, dobra, lewego nie trafiłem, bo to jest chyba top 3 czy top 5 kart. Nie, no czekajcie, gdzie tu są te inne karty? O, tutaj są. Ty, Lewandowski to jest chłopie top 4 karta, po nim jest tylko Salah i ten Eusebio i Nazario, o których tam wspominałem chyba kiedyś. O kurde, ale miała niespodzianka. Dzień dobry, panie Robercie, w takim razie.
Tak, jak sami zdążyliście zauważyć, zacząłem robić tego oto pika. Całkiem sporo widziałem o nim na YouTubie, słyszałem, że ponoć z niego dobrze sypie, więc również chciałem to przetestować.
Dobra, ale my już bez zbędnego przedłużania lecimy tutaj, bo chyba i forma mimo wszystko będę robił. Za dużo nie muszę wybierać, nawet taki Openda chyba wystarczy, nie? No właśnie, dobra, no i uporaliśmy się z tym w miarę szybko ostatnim składem. Zobaczmy, jest 5 kart do wyboru, jedziemy. Po kolei, zobaczmy o, mamy Izaka od razu, pięknie, do pierwszego składu, super, warto było. Okej, tutaj gorzej, Girma, w trzecim piku Mukiele, tragedia. Tutaj duplikat Yildiza, fajnie, mamy Futties i w ostatnim Sheridan. Dobra, było warto. Izak chyba parędziesiąt tysięcy kosztuje jeszcze na rynku. Jak to wygląda? Około 60 tysięcy, dobra, nawet trochę droższy od tego Endrika za 50 tysięcy z ostatniego filmu. Kurde, chyba było warto, wam powiem. Zrobimy teraz jeszcze kilka wymianek sobie na pewno. Ale już jestem zadowolony, już jestem spełniony w miarę, no.
I tym samym sposobem zakończyliśmy pack opening we wtorek. Ale mam jeszcze nagrania z poniedziałku.
Oj, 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 oj. Jedną, dwie specjalne trafić, coś tego typu. Po kolei po prostu, nie, że otwieramy wszystkie po kolei lecimy. Zobaczmy, czy coś w ogóle się zaskoczę. O, dobra, dobra, tego się nie spodziewałem akurat. Pyk. Nie, nie, nie. Dobra, przepaliłem na to na pewno sporo rzadkich kart, na pewno kilka w miarę wysoko ocenionych specjalnych, nawet niektóre 95+ się pojawiły. Było to trochę kosztowne SBC, ale biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy już w połowie lipca, no to aż tak bardzo to nie bolało. Więc dobra, tego pika jeszcze nie otwierałem. Mamy 4 do wyboru kart, oczywiście jedna z 4 93 plus ikona bisu. Zobaczmy, bo widziałem, że sypie z tego dobrze, nie wiem jak często. Mam nadzieję, że mi się to opłaci, bo więcej tego raczej nie będę robił, a o 19 muszę się jakoś odkuć i nadrobić troszeczkę fodder w klubie, bo więcej pieniędzy nie będę wydawał na FC Pointsy i na dalsze paczki. Od trzeciego może sobie zacznijmy, zobaczmy. Okej, Steven Gerrard wygląda bardzo przyzwoicie. No to teraz na jedyneczkę sobie pójdziemy. Tutaj chyba gorzej, chociaż Zambrotta też nie jest zły, ewentualnie za Cafu wejdzie. W drugim piku będzie lepszy Cafu, czekajcie, czy on ma pozycję? Nie ma tej, ale dobra, dobra, dobra. Kolejna fajna karta. I tutaj jakiś Ronaldinho ktoś i gorszy Steven Gerrard. No chyba nie był to tragiczny pik, ale kurde. Teraz tak, trzeba się zastanowić. Albo bierzemy Gerrarda, on ma prawe skrzydło. Chyba Steven wygląda lepiej, ma lepsze playstyle. Cafu solidnie na... Czekajcie, jak to na pomocy wygląda? Za Thurama ewentualnie mógłby nam tutaj się wpasować. Wygląda bardzo dobrze, ale mimo wszystko... Kurde, jak to tutaj wygląda? No bo... No nie no, strzał i dribbling ma... Nie no, wyraźnie tutaj lepiej Gerrard. W obronie mówię, lepszy jest Cafu, no ale Mateosa mamy na obronie i też nad obroną tutaj, nad jakąś ewolucją będę pracował. Wiecie co, weźmy tego Gerrarda weźmy. On w ogóle on chyba drogi Aha. Aha, ja nie chcę nic mówić, ale 20 tysięcy to kosztowało toc na jeden skład, który ja przepaliłem. Dobra, idę zaraz na rynek zobaczyć, ile dla porównania kosztuje Cafu, ale i tak wydaje mi się, że mogło być chyba gorzej minimalnie. Okej, widzę, że chyba dokonałem złego wyboru niestety, bo on kosztuje 275 tysięcy na ten moment, około 270 tysięcy, więc zdecydowanie więcej niż Steven Gerrard, ale ja tam uważam, że playstyle lepsze ma Gerrard. Na pomocnika czemu nie damy go sobie za Thurama, przy okazji damy mu tutaj leczenie kontuzji, ale to nie zmienia faktu. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Dobra, i wrzućmy sobie teraz tutaj tego, tutaj, Steven Gerrard, dobra, no wygląda dobrze, mówię, same super playstyle ma, same, które lubię. Kurde, szkoda mieć taką kartę. I tu też tą Scott przy okazji mamy, wam powiem. I nie wiem, czy to nie będzie dobry ruch, jak ja sobie tą Scott właśnie wrzucę tutaj na chwilę i Cafu po prostu pójdzie sobie na ławkę, bo on nie ma innej pozycji. Ona chyba, nie, ona ma lewą obronę jeszcze, dobra. Ej, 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 dobra, to tak jednak zrobimy.
Dobra, jednak ta Scott powędruje tutaj, Karszawi zejdzie na ławkę. Dobra, to wygląda dobrze. Dobra, słuchajcie, mamy czwartek. Ogólnie plan był taki, żeby już odbierać nagrody za Division Rivals, za Dywizję piątą, które są całkiem przyzwoite, tak przynajmniej ja uważam. A tutaj no taki ekran mnie wita i ja sobie myślę, no tak, no przecież bez powodu by mnie tak nie witali. Mianowicie, dzisiaj kiedy to nagrywamy, czyli 17 lipca, to 16 lipca, tam nie wiem, czy o 19, 20 wieczorem był trailer z najnowszej odsłony, z FC26 i teraz tak, edycja Ultimate, edycja standardowa. Już widzę, że tutaj dostajemy do 6000 FC Pointsów przez 2 miesiące. Tam było 4000 chyba 600 czy 4800 przez 2 miesiące. Nie wiem, co to znaczy dokładnie. Ok, ewolucja dodatkowa w porządku i przepustka premium na sezon pierwszy. To jest na pewno taka też lekka zmiana. Więc okej, no powiedzmy, że jest w porządku. Znowu w przedsprzedaży tu jest edycja standardowa. A, czyli teraz dostanę 92 plus ikona. No średnio, no ale tu głównie, okej. Czyli tutaj nic Ultimate'a w sumie nie ma. No to i teraz tak, edycja standardowa kosztuje 339 zł, czyli dokładnie tyle, ile jak rok temu kupowałem FC25, w którą aktualnie gramy. A edycja Ultimate, co zauważyłem, jest dużo tańsza niż normalnie powinna kosztować, przynajmniej w porównaniu do tej odsłony, w którą gramy teraz. Bo ta edycja premium jakby, edycja Ultimate dokładnie, kosztowała chyba równo 500 zł, a tutaj 422, więc dosyć spora, no spora, no prawie 80 zł przeceny, więc uważam, że naprawdę korzystna opcja, żeby po prostu dołożyć sobie te 8 dyszek, jak ktoś jest takim wielkim fanem, a widziałem, że ponoć sporo ma się zmienić, tylko wiadomo, że no trailer, a to co będzie w gierce, to wiecie, oni zawsze lubią tak podkoloryzować troszeczkę tam wszystko. Ale dobra, powiedzmy, że tak na razie w 35% im wierzę w tym zwiastunie, bo sam go oglądałem.
Ale dobra, o co ci w ogóle chodzi, człowieku? Zamknij tą mordę i otwieraj nagrody.
I dobra, bez zbędnego przedłużania, bo już trochę dużo tutaj gadam, a na wstępie nigdy tak dużo nie gadałem chyba. Przejdźmy do nagród. Mamy tutaj oczywiście 25 tysięcy coinsów, tam 3 piki, ta paczka za 50 koła to w sumie ściekiem już jest od jakiegoś roku, 2 lat. W sumie smutne, bo w FIFA 21 z takiej paczki to bym pewnie po całym pokoju skakał, a teraz to w ogóle omijam tą paczkę szerokim łukiem, nie? Dwie wymienne paczki 10 razy 8, 4, 2 razy 8, no dobra, no sami zresztą widzicie, co ja tutaj będę mówił. Zaczynamy od pików w takim razie, zobaczmy, w pierwszym z nich, bo jedną kartę mamy do wyboru, czy będzie coś dobrego. Jest Sar i jest duplikat Kluiverta, dobra, zaczynamy póki co fantastycznie, boję się tylko, że w kolejnych paczkach albo w pikach nie będzie tak dobrze sypało, ale dobra, no jest Kluivert, swoją drogą, mówię, nagrywam to w czwartek, w piątek nowa drużyna kart wychodzi, tutaj Ewa Pajor, więc troszeczkę zwalniamy tempo. I przejdźmy do ostatniego pika. Czy będzie chociaż jakaś karta specjalna? Zobaczmy, znowu pani Ewa Pajor. <laughs> Jest Barnes tym razem. Ej, dobra, to są najlepsze... Dobra, ciężko to będzie przebić. To są... Ja pierdzielę, mam 100 kart.
Ty, no to trzeba chcieć to przepalić, nie. Dobra, przejdźmy do openingu w dalszej części, bo ja tak coś mówię, potem przerywam, potem znowu zmieniam zdanie i taki miszmasz trochę z tego wychodzi. Ta paczka za 50 tysięcy, no sami widzicie, jak tragicznie one wyglądają, więc no ja nawet nie będę tego komentował raczej. Dobra, mamy dwie te wymienne paczki, mamy, dobra, 2 razy 8, 6 może, bo ona też nie powinna być najlepsza, a mamy chyba ikonę urodzinową, dobra. Zobaczmy, mi się wydaje, że to może być. O kurde, czekajcie, bo tu mamy Valverde, ej dobra, to na razie coś podejrzanie bardzo dobrze sypie nam. Czekaj, nie no, czekajcie, z ikoną urodzinową, a nie, bo to jest ten Valverde, myślałem, że ten UCL. I przychodzi do nas Lineker, dobra, go chyba jeszcze ikoną urodzinową nie trafiłem, więc fajnie, kolejna karta odhaczona. Swoją drogą bardzo fajna paczka, jak na 2 razy 8, 6, no i dobra. Zostawiamy na koniec dwie takie wymienne paczuszki, tutaj też powinno być dobrze i jest karta Team of the Season. Teraz tak, albo przepalamy to na 5 razy 8, 5, albo sprzedajemy, bo ja wiem, że te karty chodzą po, kurde, zawrotne 18 tysięcy nawet wam powiem, no tutaj można by trochę zarobić, ale nie, no tak szczerze to wolę otwierać dalej paczki po prostu, jestem zachłanny, to powiedzmy sobie to wprost. Druga taka paczka, zobaczmy, czy tak samo obfita będzie dla nas, no nie, tu już tylko na walkoucie się kończy, chyba że z tyłu znowu coś będzie, ale nie, no tym razem jest trochę gorzej, kurde, bo to są wymienne karty, a Ruben Dias właśnie ile, o, bo widzę, że tutaj troszeczkę cena chyba podskoczyła do góry, dobra, to Rubena Diasza sobie sprzedamy, tak na szybkości za 9000 powinien w miarę szybko się sprzedać. Creme de la creme, tak zwane, jak to mówię na tym kanale, paczuszka z gwarancją Totsa, zmiennokształtnego lub Futties, jedziemy, bez żadnych gwarancji, mamy kartę Futties, jest to mężczyzna, zobaczmy, czy jeszcze będę w stanie się tutaj zaskoczyć, oj nie, chyba nie, to chyba nie jest nick dobry. Pek, to jeszcze chyba nie, nieważne, czy go trafiłem, czy nie, w każdym razie mamy jakiś tam zawsze fodder, nie?
Nagrody za Rivals otworzyłem, kilka dodatkowych paczek również otworzyłem, żeby wzbogacić się foderem, a następnie przyszedł czas na jednego pika.
Ale wierzę, że ten pik mi teraz to cierpienie malutkie wprawdzie wynagrodzi. Zobaczmy, po kolei lecimy. Okej, okej. Widziałem ostatnio tego Hakimiego u kogoś, jest też przy okazji McAllister, więc fajnie. On się może przydać, on ma 5 na 5. Wiecie, no bierzemy Hakimiego bez zastanawiania się żadnego, żeby bez żadnego faila. On chyba co nieco kosztuje ten. Co jest kurwa? 1 300 000? Ja nie wiedziałem, że chyba przez to, że on taki rzadki jest. Ja pierdzielę. Dobra, ty. Widzowie, przepraszam, że przeklnąłem, to pewnie zacenzuruję, czy coś tam, jak ktoś tam mówi. Ej, ale teraz, no w niemałym szoku jestem, no bo to jest, ja nie wiem, czy to jest najdroższa karta przeze mnie w tym roku trafiona. Albo topka jakaś totalna, ej, no nie wiem, ty. Nie, dobra, bez przesady, tak, był Palmer to ty. Ale to jest chyba przynajmniej top 3 albo top 5 moich trafów w tym roku, ja pierdzielę. Ej, totalnie się nie spodziewałem, że taki gościu w ogóle może być tyle warty. Ej, dobra, w tym momencie mamy rozwiązaną przy okazji sytuację powoli z obroną, bo tutaj on za tego Cafu prawdopodobnie wejdzie. Przejdźmy do sklepu w takim razie, zobaczmy, co my tutaj mamy, bo jest już po godzinie 19. Wow, co się tu stało? Dostałem paczkę z gwarantowaną kartą Futties? Nie no, tak serio to zrobiłem przed chwilą w SBC, ale dobra. Tego chyba, a może było wcześniej, tylko ja byłem ślepy, nieważne. Otwórzmy, zobaczmy, czy było warto. To jest Thuram.
No, powiedzmy, że było warto. Przepaliłem na to dwie ikony Futties, więc nie, jednak nie było warto.
Z racji, że była 19 i odświeżył się content, zabrałem się za robienie player picków.
Dobra, wrzucamy Alabę, okej, elegancko. Na styku udało się pierwszego pika zrobić. Zobaczmy, czy dzisiaj będzie ten dzień, kiedy trafimy tutaj coś niesamowitego, bo ogólnie z tych pików zawsze sypię w miarę dobrze, ale nigdy nie było czegoś takiego ultra, ultra potężnego. No na razie zaczynamy bardzo solidnie, bo jest Walsh 95. Takie karty jak na start już mi odpowiadają. Dopiero pierwszy pik był, kurde. No rozgrzewamy się, widzę, w bardzo szybkim tempie. Dobra, mamy drugiego pika w takim razie. Zobaczmy, ciężko mi się wydaje, że będzie przebić pierwszy. Ale dobra, jest Dalglish i jest Beasley. Kurde, no overallowo, bo tam jeszcze chyba był ten Bernardo Silva, no to ten w sumie taki na równi, może nawet, kurde, może nawet minimalnie lepszy, no nie wiem, wy ocencie, dobra. Dobra, dwa pierwsze piki, świetne. Ten będzie, o, już widzę, że chyba, no nie, dobra, tutaj akurat trochę nie wypał, trochę fail, ale spokojnie. Kończyć fodder w klubie, czy to na magazynie duplikatów, więc prosiłbym o coś potężnego teraz. O, no, dwie specjalne karty, na pewno na wymianę 88 się przydadzą, no ale tak poza tym to no już nie pierwszy raz w sumie widzę te karty, więc nie ekscytuję się jakoś bardzo. Skończyłem wszystkie 5 pików, zobaczmy, co będzie w takim razie w ostatnim, no chyba najgorszy ze albo podobny, bo tam 8, 7, 8, 8, bo jeszcze jakimś tam innym, dobra.
No i tak jak były player picki, tak na player pickach się skończyło. Szczerze byłem lekko zawiedziony, myślałem, że zrobimy troszeczkę więcej, niestety nie udało się, przez co nawet zapomniałem się w ten czwartek, jak nagrywałem film, pożegnać, ale zrobię to teraz. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. No i co, tak po prostu trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach już drugiej drużyny Futties. Cześć!